Najlepsze życzenia w Dniu Dzień Kobiet. Bardzo dziękuję Paniom tutaj za to, że tu jesteście, opiekujecie się tym miejscem i na pewno jeszcze nas tutaj czeka wiele wspólnych chwil.
Klub Seniora zaczął działalność teraz od stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku i staramy się za, namówić jak najwięcej starszych osób, żeby przychodzili tutaj spędzać czas, żeby nie musieli samotnie spędzać czasu w domu. Już mamy ponad dwadzieścia osób w, w grupie. Bardzo się cieszymy z tego powodu. Spędzamy tutaj naprawdę bardzo fajnie czas.
Otworzyliśmy to miejsce kilka tygodni temu. Była tutaj dosyć duża dotacja z Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej w kwocie około stu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Gmina dołożyła prawie sto tysięcy własnych środków. No i rzeczywiście cały parter dawnego budynku Urzędu Miasta został przeznaczony na ten cel, żeby mogli tutaj spotykać się seniorzy, żeby mogli tutaj spędzać czas. Może tutaj się odbywać no, odpoczynek, mała rehabilitacja, no i takie miejsce do nawet towarzyskich spotkań i typowego integrowania się ze sobą seniorów.
Spotykamy się trzy dni w tygodniu, wtorek, środa, czwartek. Zajęcia mamy od rehabilitacji po zajęcia manualne. Mamy również zajęcia kulinarne, gdzie panie popisują się swoimi talentami kulinarnymi i staramy się wykorzystywać doświadczenie pań, wypróbowujemy ich przepisy.
Tutaj rzeczywiście dobrze się to zapowiada. Na początku chętnych było zaledwie kilka osób, w tej chwili już jest około dwudziestu członków. Już te zajęcia stają się coraz bardziej ciekawe. Jest tutaj miejsce dla instruktorki kulturalno-oświatowej, która tutaj bywa i prowadzi zajęcia. Również bardzo duże zainteresowanie jest zajęciami z rehabilitacji, które również mają miejsce. Także jesteśmy na takim etapie dosyć dynamicznego rozwoju. Rzeczywiście dobre są prognozy na funkcjonowanie tego miejsca.
Mamy bardzo dobre wyposażenie, wszystko nowe, nowoczesne, sale pachnące, świeżo wymalowane i aż przyjemnie się przychodzi.
Sprawą jest oczywistą, że funkcjonowanie takiej placówki w skali roku kosztuje określone pieniądze. Mają to być środki na poziomie około pięćdziesięciu tysięcy złotych, funkcjonowanie tej placówki w skali roku i na ten rok już pozyskaliśmy z Ministerstwa Rodziny kwotę ponad siedemnastu tysięcy złotych. Gmina dołoży około trzydziestu kilku tysięcy własnych środków i w ten sposób zapewnimy środki na funkcjonowanie tej placówki.
Z tego względu, że właśnie um, obie grupy są w jednym budynku, bardzo często nasze zajęcia prowadzimy wspólnie.
Między innymi panie, które należą do naszego klubu, należą również do Związku Emerytów, więc po prostu staramy się razem współpracować.
Ja też osobiście będę namawiał seniorów do takiego jeszcze większego wyjścia w kierunku sportowym, jeżeli chodzi o możliwość właśnie korzystania z hali sportowej, która od kilku miesięcy funkcjonuje i tam również będzie czas na to i miejsce, żeby seniorzy mogli z niej korzystać. No bo wiadomo, tutaj kondycja fizyczna i zdrowie, tego nigdy nie jest za dużo.
Staramy się właśnie ludzi namawiać poprzez panie, swoje znajome, swoje koleżanki, sąsiadów, sąsiadki, żeby starali się z domu wychodzić. I bardzo dużo ludzi zaczepia nas na ulicy, pyta się, dopytuje się. Także myślę, że z biegiem czasu będziemy mieć jeszcze więcej tych członków.
Jest taka opinia, że seniorzy czują się niekiedy tak zbyt mało zaopiekowani, uważają, że trochę zbyt małą uwagę im się poświęca w mieście. No ja generalnie zgadzam się z tą opinią, dlatego w najbliższym czasie podejmiemy również dosyć ciekawą inicjatywę, a mianowicie zamierzamy utworzyć Gminną Radę Seniorów. Chciałbym w imieniu urzędu, moim i wszystkich pracowników wręczyć ten skromny drobiazg.